I jeśli mnie pamięć nie myli, Beata w ubiegłym roku również zwyciężyła. Beata Potkańska, Wojciech Rosiak. Z tego, co Państwo możecie zobaczyć, ona jest przejechana na czysto. I za momencik rozpocznie Mateusz. A Państwo podziwiacie Mateusza Głodnego i konie Pamela.
Te dzieci szybciej jeździły.
Daniel Załęcki na drugiej przeszkodzie maratonowej, przeszkodzie crossowej.
Raz jeszcze, czyli będą to podwójne przejazdy. Wynik tutaj sędziowie podpowiadają, będzie sumowany. Także Państwo z pewnością będziecie mogli dzisiaj dłużej i częściej podziwiać i kibicować swoim ulubionym zaprzęgom konnym. W tym momencie na parkurze jest Mariusz Pęcherzewski, a przygotowuje się Rafał Paszyński. Jarosław Wroński na parkurze. I jak informują sędziowie, na razie przejazd jest czysty, bezbłędny. Czyli tym samym Peczudo i Belfast radzą sobie całkiem, całkiem nieźle.